Panie Marszałku, Wysoka Izbo, cieszę się, że mamy możliwość przedstawienia naszego poglądu.
Mieliśmy nadzieję, że pan się odezwie.
Po pierwsze, na ten wizerunek pracowaliśmy przez lata my wszyscy w imieniu koalicji.
Trzeba to załatwić.
Przedstawiliśmy i to z otwartą przyłbicą, na tym koncentrując uwagę opinii publicznej, ten najbardziej drastyczny krok, jakim zawsze jest podniesienie podatków. Nikt z nas nie kuglował. Zasadą było kierowanie się
Fałsz.
zdrowym rozsądkiem i poczuciem odpowiedzialności za ludzi i ich pieniądze, a nie za doktryny czy ideologię. W ostatnich 2 latach, kiedy właśnie odpowiedzialność i zdrowy rozsądek okazały się drogowskazami szczególnie cennymi. Mimo groźnego w wymiarze globalnym i europejskim kryzysu finansowego, niespotykanego od czasów pamiętnego kryzysu z lat 20., akurat w tym czasie Polskę zaczęto zaliczać w opinii Europy i świata do państwa, a Polaków do tych nielicznych narodów racjonalnie, trzeźwo kalkulujących.